Cześć, tu Evelsa. Dzisiaj opowiem Wam o transparentności akwareli, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. Witam Was w nowym odcinku z serii Akwarele dla początkujących. Dzisiaj postaram Wam się wytłumaczyć, co to jest transparentność akwareli i czy mamy też kryjące akwarele i do czego one mogą się nam przydać. Ale zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tutaj nowi, to koniecznie subskrybujcie ten kanał, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka i zapraszam Was jak zawsze na mojego Facebooka Edevelsa, na mojego Instagrama edevelsaart, na mojego bloga www.evelsa.pl, gdzie te wszystkie informacje, które tutaj omawiam, też znajdują się w formie pisemnej. Co to jest ta transparentność akwareli? Jest to stopień krycia farby, inaczej możemy też to nazwać jej przejrzystością. Akwarele w zależności od koloru różnią się stopniem krycia i zazwyczaj w gamie kolorów danego producenta posiadamy akwarele, które są transparentne, półtransparentne oraz kryjące, a niektórzy jeszcze posiadają taki czwarty stopień, który jest pomiędzy transparentnym a półtransparentnym. Na etykiecie Waszych akwareli, czy to na kostkach, czy to na tubkach, znajdziecie informację dotyczącą transparentności i jeżeli jest to akwarela z średniej półki czy z półki profesjonalnej, to na pewno ta informacja będzie tam zawarta i w zależności od tego, jaki to jest producent, te oznaczenia mogą się troszeczkę różnić, dlatego Wam je właśnie wyświetlę na ekranie i zazwyczaj jest to po prostu kwadracik, który jest przeźroczysty, przekreślony, w połowie wypełniony albo całkowicie wypełniony, zakryty. Jeśli nie posiadacie etykiety z półkostki czy pełnej kostki, albo gdzieś Wam się już odkleiła z tubki, to zawsze możecie tą informację sprawdzić w karcie kolorów danego producenta, który możecie ściągnąć z oficjalnych stron, czy na przykład ze sklepu, w którym kupiliście sobie te farby. Transparentność akwareli to cecha pożądana w tej technice, gdyż dzięki temu możemy budować głębię w naszym obrazie i dzięki też tej transparentności możemy kontrolować nasycenie koloru na naszych pracach. Dlatego tak bardzo wszystkim artystom zależy na tym, aby w swoich kolekcjach posiadać akwarele dobrej jakości, które będą transparentne. Jak widzicie w pracach, które ja maluję, gdyby nie ta transparentność, to nie byłabym w stanie nałożyć aż tylu warstw, żeby zbudować głębię w swoich pracach. Dlatego ja zawsze zwracam uwagę na to, czy moje kolory są transparentne i w jakim stopniu będą właśnie kryły ten papier podczas malowania. Transparentność akwareli, a jej jakość. Zazwyczaj jest tak, że im mamy lepszej jakości akwarelę, tym lepsza jest jej transparentność. Dzieje się tak dlatego, że im droższa jest ta akwarela, tym ma lepszy skład. Nie ma tam aż tylu wypełniaczy, więc po prostu ta akwarela, gdy ją kładziemy i rozprowadzamy z pomocą wody, jest bardziej transparentna, gdyż nie ma tam tylu cząsteczek w tej substancji, którą rozprowadzamy. W tańszych farbach, takich z hobbystycznej półki szkolnej, czy w przypadku niektórych farb z półki studenckiej, te składy nie są tak czyste, mamy tam więcej wypełniaczy, te pigmenty nie są tak dobrze zmielone, co powoduje, że ta transparentność nie jest tak wysoka jak w przypadku farb profesjonalnych. I niestety czasem dzieje się też tak, że po wyschnięciu te farby stają się bardziej kredowe i mają właśnie taką powłoczkę. To może teraz zajmiemy się kolorami kryjącymi, czy ich unikać, czy warto się z nimi zapoznać. Myślę, że jeżeli dobrze znamy swoje farby, to naprawdę możemy wykorzystać te kolory kryjące na naszą korzyść, ale jeżeli nie znacie się ze swoimi farbami i wystarczająco nie poznacie ich stopni krycia, to niestety mogą one nam pracę nawet zepsuć. Co warto wiedzieć na temat kolorów kryjących, to to, że czasami są one mniej jaskrawe, mniej żywe niż te kolory, które są transparentne. Gdy do koloru transparentnego czy półtransparentnego dodamy kolor kryjący, to wtedy ta mieszanka będzie miała większy stopień krycia. Więc warto o tym wiedzieć. No po prostu, gdy będziecie chcieli, żeby Wasz półtransparentny czy transparentny kolor był bardziej kryjący, wystarczy dodać do niego kryjącego i wtedy ta mieszanka będzie odpowiadała naszym wymogom. A jeśli tego nie wiecie i takie coś popełnicie i przeniesiecie na papier, to niestety możecie zakryć coś, nad czym ciężko wcześniej pracowaliście i ciężko to będzie wymyć. Taka mieszanka koloru półtransparentnego czy transparentnego z kolorem kryjącym również traci na nasyceniu, więc warto to sobie wypróbować, jak u Was te mieszanki farb będą się zachowywać, czy rzeczywiście są one tak samo żywe, czy właśnie to nasycenie troszkę nam spada, co czasami jest bardzo pożądane w naszych pracach, bo nie zawsze chcemy, żeby te kolory były takie mocno nasycone. Jeśli podoba nam się kolor kryjący i chcemy go wykorzystać w naszej pracy, ale nie chcemy, żeby właśnie tak mocno nam przykrywał to, co znajduje się pod spodem, to wystarczy dodać do niego o wiele więcej wody i go odpowiednio rozpuścić na palecie I wtedy nie jest on już tak kryjący i możemy nim malować jak kolorem półtransparentnym czy transparentnym, ale to musicie to potestować na Waszym papierze i z Waszymi farbami. I w tym wypadku warto pamiętać o tym, że ten kolor kryjący, pomimo tego, że jest on rozpuszczony, może Wam lekko zgasić to, co już na papierze się znajduje, więc tak jak mówiłam, przetestujcie to z Waszymi farbami. Kolory kryjące możemy też stosować prosto z tubki czy z kostki, tak jakbyśmy malowali akrylem czy gwaszem, w miejscach, w których chcemy właśnie podkreślić jakiś kontur, czy na przykład coś zamalować, albo na przykład jakiś punkt światła dodać, jakiś moment, akcent, który będzie kontrastujący, więc wtedy bezpośrednio możemy to po prostu nałożyć od razu na papier bez rozpuszczania i wtedy wiemy, że to, co jest pod spodem, nie będzie przenikać przez tą warstwę kryjącą farby, którą już położyliśmy. To już wszystko, co miałam Wam do powiedzenia na temat transparentności i krycia akwareli. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłam. Zostawcie łapkę w górę, żebym wiedziała, że taki odcinek był dla Was przydatny. W komentarzu napiszcie mi, czy eksperymentujecie z kolorami kryjącymi, czy po prostu tylko ich używacie albo ich unikacie. Zapraszam Was do oglądania innych odcinków na moim kanale, ponownie do subskrypcji mojego kanału, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. Dzisiaj się już z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!